W tym rozdziale do naszego tytułu dodamy animację. Na początku przejdziemy do generatora mediów, znajdujemy się w kategorii tekst, wykorzystamy oczywiście gotowy szablon, przeciągniemy tekst na naszą oś czasu. Jest to zwykły statyczny tekst z czarnym tłem, oczywiście korzystaliśmy już z tego szablonu w rozdziale poprzednim. Na razie nie będziemy wprowadzali żadnych zmian w treści samego tytułu, może zamkniemy sobie okno edycji. Spróbujmy włączyć odtwarzanie. Oczywiście mamy zwykły statyczny tekst, który wyświetla się przez 10 sekund. No to zatrzymajmy odtwarzanie i spróbujmy wprowadzić prostą animację. Na początku zastanówmy się, jaki element będziemy animowali. Może wprowadzimy sobie przesunięcie tekstu w płaszczyźnie poziomej. A więc klikamy w prawym górnym rogu, żeby przejść do edycji. No i teraz wybierzemy drugą zakładkę. Przejdźmy troszkę na lewo, żeby odsłonić opcję podglądu. No i powiedzmy, że na początku, w pierwszej klatce kluczowej, ustalimy sobie jakąś pozycję dla naszego tekstu po lewej stronie. Możemy tutaj wpisywać wartości ujemne, na przykład -1, możemy wpisać jeszcze większą wartość, na przykład -1, 5 i tak dalej. Czyli nasz tekst w tej chwili nie będzie w ogóle widoczny. W pierwszej klatce kluczowej na początku animacji będzie się wyświetlał zupełnie poza obszarem naszej klatki. Teraz na końcu naszego tekstu albo w dowolnym miejscu wstawmy sobie jakąś klatkę kluczową. Klikamy tutaj, klikamy potem na przycisku plus, wstawiamy nową klatkę kluczową. W tej chwili jest ona zaznaczona, a więc możemy edytować jej właściwości. Tutaj na przykład ustalimy sobie pozycję 0 dla osi X, czyli nasz tekst będzie się przesuwał od lewej strony do prawej. W pierwszej klatce mamy pozycję -1, 5 w osi X, a więc tekst jest schowany zupełnie po lewej stronie i później zaczyna się stopniowo pojawiać. Przesuwa się od lewej do prawej, aż do pozycji w ostatniej klatce kluczowej. Oczywiście jest to pozycja 0, 0, czyli tekst będzie wyświetlany dokładnie na środku. No to zamknijmy sobie to okno i włączmy odtwarzanie. Rzeczywiście nasz tekst pojawia się po lewej stronie, przesuwa się na prawo. Oczywiście możemy teraz zatrzymać odtwarzanie i ponownie przejść do edycji. Jeśli chcemy zwiększyć tempo przesuwania naszego tekstu, no to oczywiście musimy zmniejszyć odległość pomiędzy klatkami kluczowymi. Dlatego tą ostatnią klatkę kluczową przesuniemy na lewo, na przykład gdzieś w okolicy drugiej sekundy. Jak łatwo się domyśleć, teraz cała animacja będzie trwała 2 sekundy. Włączmy teraz odtwarzanie. Rzeczywiście mamy stosunkowo szybką animację, trwa ona dokładnie 2 sekundy. No to może bieżącą animację sobie usuniemy. Przejdźmy do drugiej zakładki. Usuńmy drugą klatkę kluczową i wyedytujmy jeszcze klatkę pierwszą. Tutaj po prostu przywrócimy domyślną pozycję naszego tekstu, czyli wpiszemy 0, 0. Teraz będziemy animowali inny element. Przejdźmy do trzeciej zakładki i może zmodyfikujemy sobie skalę naszego tekstu. Nasz kursor znajduje się w pierwszej klatce kluczowej. Ustalmy sobie jakąś skalę, może nasz tekst spróbujemy sobie nieco pomniejszyć. Teraz przejdźmy gdzieś dalej, na przykład w okolice czwartej sekundy, chociaż możemy naszą drugą klatkę kluczową umieścić w dowolnym miejscu. W każdym razie tutaj klikamy na przycisk plus, żeby wstawić nową klatkę kluczową i przypisujemy do niej nową wartość. Na przykład spróbujemy ten tekst tutaj nieco powiększyć w drugiej klatce kluczowej.
Teraz oczywiście zamykamy okno edycji i włączamy podgląd. No i otrzymaliśmy efekt takiego tekstu, który zaczyna się do nas zbliżać. Oczywiście uzyskaliśmy go dzięki animacji skali. Możemy łączyć ze sobą różne animowane elementy. Do naszej animacji skali możemy na przykład dodać animację koloru. Ponownie przejdźmy do edycji i ponownie przejdźmy do trzeciej zakładki. Spróbujmy sobie wprowadzić animację koloru. Na początku może kliknijmy na pierwszej klatce kluczowej i pozostawmy tutaj kolor bieżący, czyli kolor biały. Teraz przejdźmy do drugiej klatki kluczowej i wprowadźmy tutaj inny kolor naszego tekstu, na przykład kolor zielony. Czyli w pierwszej klatce kluczowej będziemy mieli kolor biały, w ostatniej klatce kluczowej będziemy mieli kolor zielony. Oczywiście między pierwszą a drugą klatką kluczową otrzymamy takie płynne przejście od koloru białego do zielonego. No to zamknijmy okno edycji, włączmy odtwarzanie. Rzeczywiście animowane są dwa elementy. Mamy zmianę koloru oraz jeszcze tą wcześniejszą animację, czyli zmianę skali. No to może jeszcze raz przejdźmy do edycji. Usuńmy klatki kluczowe, przejdźmy do trzeciej zakładki, przejdźmy do pierwszej klatki kluczowej i przywróćmy tutaj domyślną wartość skali. A więc mamy domyślną wartość skali i domyślną wartość koloru, kolor biały. No to może przejdźmy jeszcze do trzeciej zakładki i wprowadźmy jakąś animację deformacji. Na razie wybierzmy sobie jakąś deformację, na przykład zakrzywienie w pionie, upewnijmy się, że ta pozycja jest zaznaczona. No i teraz zdefiniujmy sobie klatki kluczowe. Może w pierwszej klatce kluczowej ustawimy sobie wartość 0, czyli będziemy mieli taki poziomy tekst. Teraz stawmy sobie drugą klatkę kluczową, na przykład gdzieś w okolicach drugiej sekundy, czyli klikamy na przycisku plus, no i tutaj modyfikujemy wartość, wprowadzimy sobie duże zakrzywienie. Możemy teraz zamknąć okno edycji, włączyć odtwarzanie. I rzeczywiście powstała nam prosta animacja, która trwa 2 sekundy. Na początku mamy zwykły, prosty tekst, a później tekst jest stopniowo zakrzywiany w dół. No to może usuńmy sobie w ogóle ten tytuł, zaznaczmy go i naciśnijmy klawisz Delete. Na koniec tego rozdziału pokażemy, jak wykonać napisy końcowe. Skorzystamy z gotowego szablonu. Wybieramy trzecią pozycję od góry, wybieramy pierwszy szablon. Oczywiście możemy również skorzystać z szablonów, które posiadają przejroczyste tło. Popatrzmy na okno podglądu. Może sobie zamkniemy teraz okno edycyjne, ustawimy nasz kursor na samym początku i włączymy odtwarzanie. Rzeczywiście mamy napisy końcowe, które przesuwają się z dołu do góry. No to zatrzymajmy odtwarzanie i kliknijmy w prawym górnym rogu, żeby przejść do edycji. Przesuńmy to okno troszkę wyżej. Zauważmy, że możemy edytować poszczególne elementy. Może nasz kursor przesuniemy sobie troszkę dalej, tak żeby nasz tekst był widoczny w oknie podglądu w całości, tak żeby obejrzeć wszystkie elementy. No i popatrzmy. Pierwszy element na liście to jest tytuł. Kliknijmy teraz dwukrotnie i wprowadźmy na przykład słowo tytuł. Rzeczywiście zmienił się pierwszy element na liście. Kolejna pozycja to oczywiście podtytuł, a więc możemy usunąć oryginalną nazwę i wpisać własny tekst.
Klikamy na zewnątrz, żeby zatwierdzić zmianę nazwy. Rzeczywiście wyedytowaliśmy dwie pierwsze linie tekstu. Jak łatwo się domyśleć, kolumna po lewej stronie edytowana jest w tym miejscu, a kolumna po prawej stronie edytowana jest tutaj. A więc możemy wyedytować tekst istniejący albo wstawiać kolejne elementy w lewej i w prawej kolumnie. Jeśli na przykład tutaj na dole chcemy w lewej kolumnie wstawić trzeci element, to tutaj musimy kliknąć dwukrotnie, no i wstawić własny tekst. Tak samo robimy z prawą kolumną. Klikamy tutaj dwukrotnie i dodajemy kolejną pozycję. Oczywiście możemy znowu kliknąć dwukrotnie, żeby dodać drugą pozycję, trzecią pozycję, czwartą i tak dalej. W każdym razie pokazaliśmy, jak wyedytować poszczególne elementy naszego ruchomego tekstu. W tym miejscu możemy na przykład zdefiniować kierunek. Wybierzmy sobie kierunek w drugą stronę. Zamknijmy to okno edycji, przesuńmy kursor na początek i włączmy odtwarzanie. Przejdźmy jeszcze raz do edycji. Wybierzmy drugą zakładkę, styl. Jak łatwo się domyśleć, tutaj po prostu możemy sobie modyfikować wygląd naszego tekstu. Możemy zmodyfikować wyrównanie, możemy zmodyfikować odstępy pomiędzy znakami, pomiędzy wierszami i tak dalej. Czyli są to popularne narzędzia do edycji tekstu spotykane w wielu programach.